Drodzy bracia i siostry, witamy Was na tym szczególnym momencie modlitwy. Dziś zwracamy się do święta Benedykta, znanego z potężnej interwencji przeciwko złu. Przypomnijmy sobie słowa z Psalmu 91, 10-11. Nie spotka cię nieszczęście, a cios nie dosięgnie twojego namiotu. Albowiem aniołom swoim polecił, aby cię strzegli na wszystkich twoich drogach. Zastanówmy się, jak wiara i modlitwa mogą być tarczami przeciwko przeciwnościom, przynosząc pokój i ochronę naszym życiom. Razem odbędziemy tę potężną modlitwę. Ukochany Boże, w swojej nieskończonej dobroci obdarzyłeś nas wstawiennictwem święta Benedykta. Dziś gromadzimy się na modlitwie, szukając wyzwolenia od wszelkiego zła, które może nas dotykać. Z otwartymi sercami i pełni nadziei wołamy o Twoją boską ochronę i o wstawiennictwo tego świętego, tak oddanego walce z ciemnymi siłami. Niech światło Twojej miłości rozproszy wszelkie ciemności na naszych drogach. Święty Benedykcie, wierny sługo Pana, prosimy o Twoje potężne wstawiennictwo w tym momencie. Tak jak Ty stawiłeś czoła i pokonałeś pokusy w swoim ziemskim życiu, prosimy, abyś pomógł nam przezwyciężyć wyzwania i odsunąć wszelkie zło, które nas otacza. Niech Twoja medalik, symbol ochrony, będzie stałym przypomnieniem boskiej obecności w naszych życiom, odpychając negatywne wpływy i przynosząc obfite błogosławieństwa. Ojcze Niebieski, w swojej nieskończonej mądrości, prowadź nas z dala od sytuacji, które mogą nam szkodzić. Niech Twoi aniołowie otoczą nas, tworząc nieprzeniknioną barierę przeciwko wszelkiej złośliwości. Wzmocnij naszą wiarę, abyśmy mogli opierać się pokusom i trwać mocno na naszej drodze światła. Niech każdy krok, który stawiamy, będzie odczuwalny jako bezpieczeństwo Twojej miłującej obecności. Święty Benedykcie, znany z Twojej mocy przeciwko złu, wstaw się za nami przed tronem niebieskim. Niech Twoja modlitwa połączy się z naszą, tworząc potężną tarczę przeciwko wszelkiej negatywności. Pomóż nam kultywować pozytywne myśli, dobre uczynki i niezachwianą wiarę. Przez Twój przykład życia poświęconego Bogu, znajdźmy siłę potrzebną do przemiany naszych własnych żyć, odpychając wszelkie zło i przyjmując dobro. Panie, prosimy, abyś oczyścił nasze serca z wszelkiej urazy, żalu czy goryczy, które mogą otworzyć drzwi złu w naszych życiom. Naucz nas wybaczać tak, jak Ty nam wybaczasz, uwalniając nas od emocjonalnych ciężarów, które nas więżą. Niech pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie, panuje w naszych sercach, nie pozostawiając miejsca na negatywne czy destrukcyjne uczucia. Napełnij nas swoją boską miłością, abyśmy mogli promieniować światłem i dobrocią wokół nas. Święty Benedykcie, wzorze cnoty i świętości, pomóż nam kultywować nawyki, które odsuną zło z naszych żyć. Niech jak Ty, poświęcimy czas na modlitwę, medytację nad pismami i dobre uczynki. Wstaw się za nami, abyśmy mieli rozeznanie, by rozpoznać i unikać sytuacji, które mogą nas odciągnąć od drogi dobra. Niech Twoja mądrość inspiruje nas do dokonywania wyborów, które podobają się Bogu i przynoszą korzyść naszej duszy.
Miłujący Ojcze, prosimy o szczególną ochronę dla naszych domów. Niech obecność Twoich aniołów strzeże naszych domów, czyniąc je prawdziwymi sanktuariami pokoju i miłości. Odsuń wszelkie niezgody, zazdrość i zło, które mogą próbować przeniknąć do naszego rodzinnego środowiska. Niech miłość, zrozumienie i wzajemny szacunek będą filarami naszych relacji, tworząc sprzyjające warunki dla duchowego i emocjonalnego wzrostu wszystkich członków rodziny. Święty Benedykcie, obroń przed złem, rozciągnij swój płaszcz ochrony nad naszymi pracami i finansami. Wstaw się, abyśmy byli uwolnieni od uciążliwych długów, nieudanych przedsięwzięć czy jakichkolwiek sytuacji, które mogą przynieść ekonomiczną niestabilność. Niech nasza praca będzie błogosławiona i owocna, pozwalając nam nie tylko zaspokajać nasze potrzeby, ale także pomagać tym, którzy są w trudnej sytuacji. Odsuń od nas chciwość i materializm, prowadząc nas do zdrowych relacji z dobrami materialnymi. Panie Boże, w swojej nieskończonej miłosierdzi uzdrów nas od wszelkiego zła, które może dotykać naszego zdrowia fizycznego, psychicznego czy duchowego. Niech uzdrawiająca moc Twojej miłości przywróci każdą komórkę naszego ciała, każdy myśl w naszym umyśle i każdy aspekt naszej duszy. Odsuń od nas choroby, nałogi i wszelką formę opresji, które mogą osłabiać naszą żywotność i radość życia. Niech doświadczamy pełni zdrowia, którą pragniesz dla wszystkich swoich dzieci. Święty Benedykcie, znany z życia w równowadze i umiarkowaniu, pomóż nam znaleźć harmonię we wszystkich obszarach naszego istnienia. Wstaw się za nami, abyśmy mogli oprzeć się nadmiarom i nałogom, które otwierają drzwi złu w naszych życiom. Naucz nas kultywować cnotę umiarkowania, znajdując złoty środek w naszych myślach, słowach i działaniach. Niech jak Ty żyjemy prostym i czystym życiem, trzymając się z daleka od wszystkiego, co może nas duchowo zaszkodzić. Ojcze Niebieski, prosimy, abyś uwolnił nas od wszelkiego strachu, niepokoju i nadmiernej troski, które mogą nas więzić. Niech zaufanie do Twojej boskiej opatrzności wypełnia nasze serca, rozpraszając wszelką niepewność. Odsuń od nas ducha zniechęcenia i beznadziei, zastępując go niezachwianą wiarą w Twoją miłość i troskę. Niech stawiamy czoła wyzwaniom życia z odwagą i spokojem, wiedząc, że zawsze jesteś przy nas. Święty Benedykcie, potężny wstawienniku, prosimy o Twoją ochronę przed negatywnymi wpływami, które mogą nas otaczać. Pomóż nam rozróżniać między dobrem a złem, wzmacniając naszą wolę, by opierać się pokusom. Niech jak Ty, będziemy światłem w świecie, pozytywnie wpływając na tych, którzy są wokół nas. Wstaw się, abyśmy byli uwolnieni od toksycznych przyjaźni, szkodliwych środowisk i jakiejkolwiek sytuacji, która może zagrażać naszej duchowej i moralnej integralności. Ukochany Boże, prosimy, abyś oczyścił nasz umysł z wszelkich negatywnych, destrukcyjnych czy nieczystych myśli. Napełnij nas swoją boską mądrością, aby nasze myśli były zgodne z Twoją wolą. Odsuń od nas złośliwość, osądzanie i destrukcyjną krytykę, zastępując je myślami miłości, współczucia i zrozumienia.
Niech nasz umysł będzie odzwierciedleniem Twojego światła, promieniującym pokojem i dobrocią dla wszystkich, którzy nas otaczają. Święty Benedykcie, przykładzie oddania modlitwie i pracy, wstawiaj się za nami, abyśmy znaleźli równowagę w naszym codziennym życiu. Pomóż nam mądrze organizować nasz czas, przeznaczając chwilę na modlitwę, pracę i odpoczynek. Niech jak Ty, uczymy się widzieć sakrum we wszystkich naszych działaniach, przekształcając każdą czynność w okazję do chwały i służby Bogu. Odsuń od nas lenistwo i zwlekanie, które mogą otworzyć drzwi dla zła w naszym życiu. Miłosierny Ojcze, prosimy Cię, abyś uwolnił nas od wszelkiej urazy i pragnienia zemsty, które mogą zatruwać naszą duszę. Naucz nas przebaczać tak, jak Ty nam przebaczasz, uwalniając nas z kajdan nienawiści i goryczy. Niech uzdrawiająca moc Twojej miłości leczy rany przeszłości, pozwalając nam żyć w pokoju z sobą samym i z innymi. Odsuń od nas wszelki duch podziału i niezgody, zastępując je jednością i braterską miłością. Święty Benedykcie, wzorze pokory i służby, wstawiaj się za nami, abyśmy zostali uwolnieni od pychy i egoizmu, które mogą nas oddalić od Boga i bliźniego. Pomóż nam kultywować pokorne i służebne serce, zawsze gotowe do pomocy potrzebującym. Niech jak Ty odnajdujemy prawdziwą wielkość w bezinteresownej służbie, odrzucając daremne poszukiwanie uznania i statusu. Wstawiaj się za nami, abyśmy byli narzędziami Bożej miłości na świecie. Panie Boże, w swojej nieskończonej dobroci, prosimy Cię, abyś chronił nas przed wszelką przemocą i złem, które mogą nam zagrażać. Niech Twoja potężna ręka strzeże nas przed wypadkami, napadami i wszelką formą agresji. Otocz nas swoją ochronną obecnością, abyśmy mogli kroczyć z bezpieczeństwem i zaufaniem. Odsuń od nas i naszych bliskich wszelkie niebezpieczeństwa, widzialne i niewidzialne, pozwalając nam żyć w pokoju i spokoju. Święty Benedykcie, znany z mocy przeciwko siłom ciemności, wstawiaj się za nami przeciwko wszelkiej formie duchowej opresji. Pomóż nam opierać się pokusom i złym wpływom, które mogą nas otaczać. Niech Twoja modlitwa wzmacnia nas w codziennej walce duchowej, utrzymując nas mocnymi w wierze i praktykowaniu cnót. Wstawiaj się za nami, abyśmy byli uwolnieni od wszelkiego rodzaju więzów, przekleństw lub negatywnych wpływów, które mogą szkodzić naszemu życiu duchowemu i materialnemu. Miłujący Ojcze, prosimy Cię, abyś uwolnił nas od wszelkich nałogów i uzależnień, które mogą zniewalać nasz umysł, ciało lub ducha. Niech wyzwalająca moc Twojej miłości łamie wszelkie kajdany, które nas wiążą, przywracając nam pełną wolność dzieci Bożych. Odsuń od nas pokusy, które prowadzą nas do szukania pocieszenia w substancjach lub szkodliwych zachowaniach. Napełnij nas swoją łaską, abyśmy znaleźli satysfakcję i pełnię tylko w Tobie. Święty Benedykcie, przykładzie dyscypliny i samokontroli, wstawiaj się za nami, abyśmy mieli siłę opierać się pokusom i przezwyciężać nasze słabości. Pomóż nam kultywować zdrowe nawyki, które wzmocnią naszą duszę i utrzymają nas na drodze dobra.
Niech jak Ty, znajdujemy w modlitwie i medytacji nad Pismem Świętym siłę potrzebną do codziennych walk przeciwko złu. Wstawiaj się za nami, abyśmy byli wytrwali w naszej dążeniu do świętości. Ukochany Boże, prosimy Cię, abyś uwolnił nas od wszelkich form współczesnego niewolnictwa, które mogą nas zniewalać. Niezależnie od tego, czy jest to uzależnienie od technologii, niekontrolowany konsumpcjonizm, czy nieustanne poszukiwanie aprobaty w mediach społecznościowych, pomóż nam znaleźć wolność i równowagę. Niech potrafimy mądrze i umiarkowanie korzystać z błogosławieństw technologii i dóbr materialnych, nie stając się ich niewolnikami. Odsuń od nas iluzję, że szczęście tkwi w rzeczach materialnych. Święty Benedykcie, patronie dobrej śmierci, wstawiaj się za nami, abyśmy zostali uwolnieni od lęku przed śmiercią i związanych z nią trosk. Pomóż nam żyć każdego dnia z celem i wdzięcznością, przygotowując się duchowo na ostateczne spotkanie ze Stwórcą. Niech jak Ty, stawiamy czoła wyzwaniom życia i śmierci z tą samą spokojem i zaufaniem. Wstawiaj się za nami, aby nasze przejście z tego świata było spokojne i błogosławione. Ojcze Niebieski, prosimy Cię, abyś uwolnił nas od wszelkich form uprzedzeń, nietolerancji i dyskryminacji, które mogą być zakorzenione w naszych sercach. Pomóż nam dostrzegać w każdej osobie Twoje podobieństwo i obraz, godny szacunku i miłości. Odsuń od nas pochopne sądy i brak empatii, zastępując je sercem pełnym współczucia i gościnności. Niech będziemy narzędziami Twojego pokoju i miłości w świecie często podzielonym przez różnice. Święty Benedykcie, przykładzie mądrości i rozeznania, wstawiaj się za nami, abyśmy mieli jasność umysłu i ducha w podejmowaniu właściwych decyzji. Pomóż nam rozróżniać między dobrem a złem, między słusznym a niesłusznym, we wszystkich sytuacjach naszego życia. Niech jak Ty, zawsze szukamy woli Bożej w naszych wyborach, odrzucając ścieżki, które mogą prowadzić do zatrącenia. Wstawiaj się za nami, abyśmy byli prowadzeni przez Boże światło we wszystkich naszych krokach. Panie Boże, w swojej nieskończonej miłosierdziu, prosimy Cię, abyś uwolnił nas od wszelkiej winy i samokarania, które mogą nas powstrzymywać przed pełnym doświadczeniem Twojej miłości i przebaczenia. Pomóż nam przyjąć Twoją łaskę i przebaczyć sobie, tak jak Ty nam przebaczasz. Odsuń od nas destrukcyjny perfekcjonizm i nadmierny samokrytycyzm, zastępując je zdrową dążeniem do wzrostu i doskonałości. Niech żyjemy w wolności i radości ukochanych dzieci Bożych. Święty Benedykcie, przykładzie braterskiej wspólnoty, wstawiaj się za nami, abyśmy zostali uwolnieni od wszelkiej izolacji i samotności, które mogą nas dręczyć. Pomóż nam budować zdrowe i odżywcze relacje, oparte na miłości i wzajemnym szacunku. Niech jak Ty, uczymy się widzieć Chrystusa w każdej napotkanej osobie, traktując wszystkich z dobrocią i współczuciem. Wstawiaj się za nami, aby nasze wspólnoty były miejscami gościnności, gdzie nikt nie czuje się samotny ani odrzucony. Miłujący Ojcze, prosimy Cię, abyś uwolnił nas od wszelkich form niesprawiedliwości i opresji, które mogą nas dotykać lub które możemy wyrządzać innym.
Otwórz nasze oczy, abyśmy rozpoznawali sytuację nierówności i daj nam odwagę działać na rzecz uciskanych. Odsuń od nas obojętność i egoizm, zastępując je aktywnym zaangażowaniem w sprawiedliwość i solidarność. Niech będziemy agentami przemiany w naszym społeczeństwie, promując bardziej sprawiedliwy i braterski świat dla wszystkich. Święty Benedykcie, patronie Europy i promotorze pokoju, wstawiaj się za nami i za naszym światem, tak bardzo potrzebującym harmonii. Pomóż nam być budowniczymi pokoju w naszych rodzinach, społecznościach i narodach. Niech jak Ty promujemy dialog, pojednanie i wzajemne zrozumienie między wszystkimi ludźmi. Wstawiaj się za nami, abyśmy zostali uwolnieni od nienawiści, przemocy i nietolerancji, które prowadzą do konfliktów i wojen. Niech pokój Chrystusa panuje w naszych sercach i rozprzestrzenia się na cały świat. Ukochany Boże, prosimy Cię, abyś uwolnił nas od wszelkiej formy nadmiernego przywiązania do rzeczy materialnych lub osób. Pomóż nam znaleźć równowagę między zdrową miłością a zależnością emocjonalną. Odsuń od nas lęk przed utratą i niepokój o przyszłość, zastępując je zaufaniem do Twojej Bożej opatrzności. Niech jak święty Benedykt uczymy się używać dóbr tego świata, nie tracąc z oczu skarbów wiecznych. Święty Benedykcie, przykładzie prostoty i oderwania, wstawiaj się za nami, abyśmy zostali uwolnieni od niewoli konsumpcjonizmu i nieustannego poszukiwania statusu. Pomóż nam znaleźć radość w prostych rzeczach życia, bardziej ceniąc bycie niż posiadanie. Niech jak Ty żyjemy życiem zadowolenia i wdzięczności, wolni od ciągłych porównań z innymi. Wstawiaj się za nami, aby nasze potrzeby były zaspokojone, a my byli hojni dla tych, którzy mają mniej. Ojcze Niebieski, prosimy Cię, abyś uwolnił nas od wszelkich nałogów lub kompulsywnych zachowań, które mogą nas zniewalać. Niezależnie od tego, czy jest to uzależnienie od substancji, gier, jedzenia czy jakiejkolwiek innej formy zależności, prosimy o Twoją wyzwalającą interwencję. Odsuń od nas pokusy, które prowadzą nas do szukania pocieszenia w rzeczach, które nam szkodzą. Napełnij nas swoją miłością i pokojem, abyśmy znaleźli prawdziwą satysfakcję tylko w Tobie. Święty Benedykcie, obroń przed truciznami, wstawiaj się za nami, abyśmy byli chronieni przed wszystkim, co może zatruwać nasz umysł, ciało lub ducha. Pomóż nam rozróżniać między tym, co nas odżywia, a tym, co nas niszczy, zarówno w naszych wyborach rozrywkowych, żywieniowych, jak i towarzyskich. Niech jak Ty, uczymy się traktować nasze ciało jako świątynię Ducha Świętego, dbając o nasze integralne zdrowie. Wstawiaj się za nami, abyśmy zostali uwolnieni od wszelkich toksycznych wpływów w naszym życiu. Panie Boże, w swojej nieskończonej mądrości, prosimy Cię, abyś uwolnił nas od wszelkiej formy ignorancji i uprzedzeń, które mogą ograniczać nasze zrozumienie świata i innych ludzi. Otwórz nasze umysły, abyśmy ciągle się uczyli, rozwijali empatię i poszerzali nasze horyzonty. Odsuń od nas lęk przed odmiennością i opór wobec nowości, zastępując je zdrową ciekawością i pragnieniem wzajemnego zrozumienia.
Niech będziemy narzędziami jedności, a nie podziału w naszym społeczeństwie. Święty Benedykcie, patronie studentów, wstawiaj się za nami, abyśmy mieli mądrość i rozeznanie w naszej dążeniu do wiedzy. Pomóż nam używać naszej inteligencji i talentów dla dobra wspólnego, zawsze szukając prawdy z pokorą i otwartością. Niech jak Ty, postrzegamy naukę jako drogę do duchowego i ludzkiego rozwoju. Wstawiaj się za nami, abyśmy byli uwolnieni od intelektualnej pychy i manipulacji prawdą. Miłujący Ojcze, na zakończenie tej modlitwy dziękujemy za Twoją stałą obecność w naszym życiu. Ufamy, że dzięki Twojej łasce i wstawiennictwu świętego Benedykta wszelkie zło zostanie od nas odsunięte. Niech zawsze kroczymy w świetle Twojej miłości, chronieni i prowadzeni przez Twoją boską rękę. Przypominamy wszystkim, którzy towarzyszą nam w tej modlitwie, że mamy dostępne jeszcze dwie modlitwy na ekranie. Zachęcamy Was do wybrania jednej z nich, aby kontynuować tę modlitwę wiary i nadziei. Nie zapomnijcie zapisać się na nasz kanał, aby otrzymywać więcej inspirujących treści i potężnych modlitw. Niech błogosławieństwo Boga Wszechmogącego, Ojca, Syna i Ducha Świętego zstąpi na Was wszystkich i pozostanie na zawsze. Niech święty Benedykt wstawia się za każdym z Was, przynosząc ochronę, pokój i wyzwolenie od wszelkiego zła. Amen.